szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, oddział czterysta dwudziesty siódmy A. Gniazdo dębowe. Gniazdo dębowe, gdzie dęba można i oczywiście spotkać. Tak mniej więcej jak przechodnia na Saharze. Czasem się zdarza. Więc tutaj tego dęba widzimy jednego. Ja widzę stąd jednego dęba. Ta jeżyna, która tutaj rośnie, wspiera się na leszczynach, grabach i nic więcej. Także jest to kolejne z gniazd w tym oddziale, na którym nie ma nic. I powiem jeszcze jedno, że to nadleśnictwo decyduje o tym, że te gniazda są uznane za odnowione. Więc proponowałbym przedstawicielowi nadleśnictwa lub nawet nadleśniczemu samemu panu, żeby przyjechał i pokazał tutaj Frani, bo Frania niemota jest, pokazał Frani, że tutaj w tym gnieździe jest dąb i pokrycie tym dębem jest wystarczające, aby uznać tą powierzchnię za odnowioną. Bo głupotę, którą pisali kiedyś panowie inspektorzy, a dlaczego pisali, to wiem, bo przecież nie jest tajemnicą, że za sprawą swojej przełożonej ówczesnej y, pani naczelnik, która nakazała wręcz taki, a nie inny do... Ja tu się przekradałem przez gałęzie i stąd taka moja, takie moje ględzenie. Nakazała wręcz pewnie, żeby te kontrole przebiegały w ten sposób, a nie inny. Więc uznali, że wszystko w tym lesie jest w porządku. Nawet śmieci w studniach nie ma, które tam leśniczy powrzucał. To, gdzie wychodziłem, to było gniazdo. Widać, że gniazdo, bo tu jeszcze dąb się pojawił z jeden. W to gniazdo sobie leśniczy, że tak powiem, nasrał, rzucając tutaj tą osikę i sosnę. Ale to żadne dziwne, bo tutaj takie hece się zdarzają. Wychodzimy z tego dziadostwa i patrzmy dalej. Zamiast najpierw wyciąć spód drzewostanu różnego rodzaju chabry, to nie. Najpierw wycięto co cenniejsze, czyli tartaczne sosny piękne. Teraz wzięto się za graby i osiki. Tu gniazdo, jak powiedziałem, z którego wyszedłem. Gniazdo, w którym nie ma nic. Co wracając do sprawy panów inspektorów, uznali wtedy ci panowie, że wszystko jest w porządku, że nie ma siatki na szkółce, że nie powrastały w modrzewie tuby i cały szereg innych głupot, które to napisali, a które to głupoty podpisał nie wiedzieć gdzieś czemu zastępca do spraw ekonomicznych. No ale to sytuacja dowodzi jedynie mądrości niektórych ludzi, że nie podpisują tego typu idiotyzmów, a yy, Cedują ten, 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 ten fakt na innych, żeby tamci się wygłupili. Więc, bo inaczej tego pisma nazwać nie można. A jak było to powiedziane, powiedziałem, po prostu ci panowie mieli nie znaleźć tu niczego, no bo jakby to wyglądało w leśnictwie, które to gniazdo, na którym nic nie ma, i tam w to gniazdo, proszę Państwa, wrzucony yy, dąb, tutaj grab z tej strony, a wszystko w gnieździe. Wszystko las przyjmie każdo, każde dziadostwo. Po prostu musi, nie ma innej możliwości, więc tak to było z tą kontrolą. Yy, panowie ci mieli z góry założone, bądź też narzucone, że mają się zachować w ten, a nie inny sposób i do dnia dzisiejszego to, co się mówiło wtedy o tym leśnictwie, widać jest uznane za prawdę, bo nic się w tym temacie nie zmienia. Tutaj bardzo proszę, już nie jest gniazdo, tutaj rosną leszczyny, które tutaj sobie wyrosły i wcześniej. No i co się dzieje dalej? Proszę zobaczyć, że granice gniazda leśniczy wyznaczył na kolejnych leszczynach, zamiast pójść było po drzewostanie, a yy, gdzieś indziej zachować jedno, dwie ładne sosny, to po prostu takie się śmiechy robi, bo to przecież śmiechy są, a nie nic innego. Tego typu znaczenie i tego typu oznaki. Tutaj byłem już kiedyś na temat tego tutaj gniazda. Był bodajże pierwszy mój film z tego wydzielenia. Tutaj kolejny właśnie dowód, jak to leśniczy sobie gospodarzy. Tu jest teraz lekka posprzątane, wcześniej nie było, tu się można było trudno przepchać, więc proszę zobaczyć, yy, pomimo tego, że gniazdo, granice mamy na tej tutaj sośnie i później mamy gdzieś na tamtym dębie, o, jak tu widzimy, czyli ja jestem już poza granicą gniazda, bardzo proszę, tą sosnę tutaj wycięto, to leśniczy jeszcze wszedł poza tą granicę, jeszcze zapieprzył pięknego dęba, bo to przecież inaczej nie można powiedzieć, po prostu zapierdolił pięknego dęba, bo warto było, no dąb był wart, żeby go ściąć. I puścił owego dęba w gniazdo. Bardzo proszę. To gniazdo dębowe, no fakt, że nic w tym gnieździe nie rośnie, więc szkód tutaj leśniczy wielkich nie porobił, ja się może czepiam człowieka, no bo oczywiście co on tu za szkodę zrobił, że tutaj wyniszczył te graby? No żadnej szkody. Także widzicie, Fania, wy tu jesteście jednak taki trochę y, drań y, leśny, bo dlaczego? Dlaczego się czepiasz, panie, tutaj człowieka, jak ten człowiek tutaj tylko graby zniszczył? To dalej, co widzimy, ja tam jeszcze podniosę może do góry kamerę, to jest gniazdo, proszę Państwa, dębowe, kolejne, jedne z wielu.
To jest gniazdo dębowe, na którym rośnie, proszę Państwa, grab. Po to rośnie grab, że miała się jeżyna na czym opierać, bo jeżyna bardziej lubi, jak trochę w powietrzu rośnie, chociaż równie dobrze jej się rośnie, płożąc się po ziemi. To gniazdo dębowe, jedno z wielu, uznanych przez Nadleśnictwo Kraśnik za gniazdo odnowione i tym samym pozwolo, pozwolono leśniczemu na wycięcie kolejnego kawałka lasu. I jak już mówiłem parę minut wcześniej, bardzo proszę, żeby ktoś z nadleśnictwa, skoro tacy ście są wszyscy mądrzy, przyjechali tutaj, wzięli tego franie za łeb i pokazali, nawet w kilku, tylko żeby mi tutaj nie pobić, jak to w kilku, i po prostu porozmawiajmy, popatrzmy, że ja nie mam racji, pokażcie mi, że jestem w błędzie i odpuszczę, dam spokój. Skoro mnie ktoś przekona, że to, co robię, to się kupy nie trzyma, odpuszczę. Ale póki co, to będę to pokazywał, a wbrew pozorom, to się może kiedyś zastanawiałem, że nie będzie tutaj się czego czepić. Tu się będzie czego czepić zawsze. Tutaj wbrew mojemu podejrzeniu wcześniejszemu, z każdym y, miesiącem jest coraz więcej różnego rodzaju dziadostwa. I z każdym miesiącem jest więcej powodów do tego, żeby tutaj o czymś kręcić. To na początku nie bardzo się było czego czepić, ale leśniczy dba o to, żeby nie zabrakło tutaj mi materiału do kręcenia moich filmów. Czy one są warte tyle czy tyle, to już jest inna sprawa, ale na pewno są dowodem tego, że pan leśniczy, tutaj proszę bardzo, jak się dzieje rzecz już y, próby pierwsze mygłowania. Tu już się przesuwa całe rzesze gałęzie, gałęzi myglarkami gdzieś na bok i będzie podobnie jak na oddziale czterysta trzydziestym szóstym, gdzie to wszystko drewno wypcha się poza granicę i nie będzie to inaczej, jak tylko tak jak mówię. Więc yy, tak jak mówię, więc to tak wygląda. Tutaj leśniczy yy, pomalował kilka yy, gniazd farbą dla odmiany białą, bo coś się wydarzyło. Jestem jeszcze, zresztą o tym już wcześniej mówiłem, szacunki. Szacunki to idiotyzm, który się wykonuje w tym leśnictwie. Ja nie mówię, że to idiotyzm dotyczący lasów. W tym leśnictwie, bo słuchajcie, po co komu szacunki, skoro później drzewa wyszacowane do wycinki zostają w lesie, tak jak na przykład te tutaj, bardzo proszę, bardzo proszę, stare, stara farba i po kolei te następne, a wycina się te, które szacowane nie były. Zresztą szacunki były, odbywały się na zupełnie innych powierzchniach, na zupełnie, o zupełnie innym kształcie i, i zupełnie innej y, powierzchni, jeśli chodzi o areał. A teraz się na, na bazie tamtych szacunków odpierdala robotę tego typu, po prostu, że się robi pozyskanie.
Czy to jest normalne? Tutaj normalnego to niewiele jest. Nienormalnością to jest samo to wejście na gniazdo. Taki bajzer, który tutaj panuje. Ale bajzer panuje wszędzie. Tu widzimy, że leśniczy farbę czerwoną przy gnieździe zdziabał. No bo aż raziła w oczy. Ale przy gnieździe zdziabał, żeby w razie jak przyjedzie nadleśniczy, to nie widział. A nadleśniczy, gdyby był cwany, to by się przeszedł kawałek dalej i zobaczył, że farba jest po całym lesie. Farba jest wszędzie czerwona. To jest gospodarka. To, co mówię, że to jest gospodarka tak z przekąsem, bo to jest draństwo, a nie gospodarka. Tutaj już leśniczy widzę przesprzątnął cokolwiek. I teraz patrzmy, co się dzieje. Oczywiście granice gniazda. Proszę bardzo. Granica gniazda tą z drzewa czerwoną zdziabał. Ta na leszczynie została. Tam jest kolejna na leszczynie. To na tamtej leszczynie, proszę Państwa, jest granica gniazda. I tutaj wcześniej na takim patyku koło graba. Tutaj żule są wyszkolone, bo wiedzą, że leśniczy starczy, że splunie, to wiedzą, że tu jest granica, bo splunął. Wiedzą, że to są granice. I teraz ciekawość, mówiłem wcześniej o tych dołach. To doły z okresu okupacji, jak mówiłem, wykopane przez którąś z okupacyjnych armii, jedną lub drugą. I te doły zamiast y, po prostu posadzić w nich coś, to teraz leśniczy zagarnia y, drewnem. Bardzo proszę, tutaj już widzimy, że drewna jest sporo. Do tego się wkładało o różnych oczywiście wymiarach. Są i takie, jak tam widzimy, yy, które mają po, yy, po, po dwadzieścia centymetrów nawet średnicy. Są tu różne drzewa. Wszystko to, ja to obejdę dookoła, wszystko to się wpycha do owych dołów i w takim sarkofagu to drewno tutaj zgnije. No i tutaj niemusowo palić. Kolejny yy, przykład, proszę Państwa, co się dzieje w tym lesie. Tutaj palimy, bo się pali. Nie palimy, bo się nie pali. Tutaj są co dwa dni to nowe pomysły. Bardzo proszę. To wszystko, co tu widzimy, będzie masą, która zgnije. Tu są takie wałki dębowe, jak słupki u leśniczego w, yy, w, w, w ogrodzeniach. Cieńsze zresztą, które tam miał w tych ogrodzeniach. A tutaj w tym przypadku się to wszystko rzuca do dołu. Dobrze, że nie z wapnem.
To już nie są śmieszne sytuacje. Skąd ta moda? Dlaczego leśniczy wycina poza wszelką miarę, kiedy nawet nie można się obrobić, to jednak tnie, aby wyrwać z tego lasu co najlepsze? To jest jedno. Drugie, że dlaczego leśniczy nie stosuje się do norm obowiązujących w lasach? Jeżeli coś ma grubszą średnicę niż siedem centymetrów, to nie jest gałęzią i powinno zostać wyrobione do stosu. Czy leśniczy o tym nie wie? Czy o tym nie wie nadleśniczy? Czy Frania po prostu jest mający jakieś stare informacje na ten temat, nie wie, o czym mówi, tak? Któryś z nas trzech jest w błędzie. Jeśli jestem w błędzie, to jak mówiłem, bardzo proszę, przyjedźcie tutaj do mnie, porozmawiajmy, że tu jest racja po stronie leśniczego. To, co się dzieje, to, że sosnę, którą gdzie indziej się pali, tu i na czterysta trzydziestym szóstym rzuca się do dołu i tu nie obowiązują sprawy związane z kornikiem, bo gdzie indziej obowiązują. I te gniazda, które uznano za odnowione, które odnowione nie są, bo są habziem i niczym więcej. I ta farba na drzewach i cały szereg tych cudnych, różnych rzeczy, które tutaj w tym lesie mają miejsce. I takie właśnie historie z takimi znakami. Kropka znaczy drzewo do wycięcia. Pasek to granica, oczywiście nie czerwony. A tutaj mamy i kropkę, i pasek, dwa w jednym. Szkoda, że leśniczy jeszcze do sobie uśmiechu pod spodem nie dorysował, bo mógłby. I kolejna rzecz ciekawa tutaj w tymże leśnictwie to sprawa B H P, o czym już mówiłem wcześniej, że yy, jednak ścieżką, akurat nie tą częścią ścieżki chodzą ludzie, spacerują po lesie i widzą, co się dzieje przy okazji, ale sprawa B H P właśnie. Zakaz wstępu, ścinka drzew. Proszę Państwa, do pierwszego ściętego drzewa, drzewa od tego miejsca jest dwadzieścia kroków, a powinno być przynajmniej pięćdziesiąt. I to jest B H P, to jest urąganie z B H P. To urąganie ze zdrowego rozsądku, bo przecież tutaj koło tej drogi trwa pozyskanie. I w tym miejscu, już na powierzchni, gdzie wystają stosy drewna, tutaj sobie leśniczy postawił tablicę. Nie idiotyzm, idiotyzm w najwyższym tego słowa znaczeniu.